Do Wigilii zostało już niewiele czasu. Mieszkańców Katowic pytaliśmy, z kim spędzą ten wyjątkowy wieczór oraz jakie potrawy pojawią się na ich świątecznym stole.
Organizuję rodzinną Wigilię. Ja mam dwie córki, które z rodzinami będą u mnie. Jedna przyjeżdża z, z zachodu, jest w Niemczech, mieszka z dwójką dzieci, a jedna mieszka niedaleko.
Już jakieś przygotowania pani poczyniła?
No oczywiście, już upiekłam pierniki, drugi piernik leżakuje, taki, który cztery tygodnie musi dojrzewać. No zakupy prawie, że już mam. Zrobione prezenty również, także mam bardzo dużo jeszcze czasu.
A na stole wigilijnym jaka rybka, jaka zupa?
Więc tak, zupę będę w tym roku robiła grzybową, bo mam grzyby uzbierane. I co będę robiła? No to, to co zwykle. Kapusta z, z grzybami, będzie do tego dwie, dwie ryby. Łososia sobie zażyczyli moi, no i karpia oczywiście. Będą też uszka, ale to na drugi dzień. Na drugi dzień świąteczny, też oni będą na obiedzie. No co, makówki oczywiście, makówki i robię moczkę. Moczkę robię taką tradycyjną, którą nauczyła mnie teściowa robić. No także,
To pani solidnie przygotowana jest, widzę.
bo, bo co roku to robię. Od, od trzydziestu paru lat organizuję Wigilię. Moich rodziców zapraszałam jeszcze jak, jak, jak byli. Yy, I teraz córki z rodzinami, no i tak to jest. Ma wprawę.
A jeśli ktoś e, przyszedłby, zapukał do pani drzwi e, w Wigilię, to czy wpuściłaby pani e, na to jedno puste miejsce, które się zawsze zostawia? Czy pani to praktykuje, czy pani by się zdecydowała?
Powiem pani, że zapraszamy kogoś zawsze. Albo moją koleżankę samotną. Brat w ubiegłym roku był, bo tak wyszło, że, że nie miał gdzie pójść na Wigilię. Także myślę, że, że zawsze ktoś jeszcze samotny, który nie ma gdzie spędzić Wigilię, to by znalazł miejsce przy tym stole. Jeżeli nas jest jedenaście, dwanaście, to może być nas trochę więcej.
Czy wszystkie miejsca przy pani stole są wypełnione w Wigilię?
Tak, tak.
W domu, w domu z rodziną.
A czy jeśli ktoś przyszedłby do państwa na Wigilię, e, to czy wpuściłaby pani na przykład na to puste miejsce, czy praktykują to państwo w ogóle?
Tak, tak, już raz zdarzyła nam się taka sytuacja.
A jeśli chodzi o potrawy na wigilijnym stole, jaka rybka, jaki, e, jaka zupka?
Y, Barszcz, żurek, a i oczywiście karp z ryb.
Żywy.
Nie, nie. <laughs> Już niestety kupujemy.
Ja spędzam Wigilię, wyjeżdżam do rodziny, no i tam przygotowujemy. Przede wszystkim musi być karp, kapusta z grochem, yy, ciasto makowe albo makówki takie.
I to są przeważnie takie podstawowe, wie pani, u nas, dlatego że my zawsze robiliśmy dwanaście tych potraw. Ale to nie szło, każdy spróbował i resztę trzeba było to wszystko wyrzucić. Także takie najbardziej e, e, wigilijne potrawy robimy.
Żeby nic się nie zmarnowało.
Śledzie, żeby się nie zmarnował. Śledź jeszcze, wie pani, taki w oleju. No i jeszcze kompot z suszonych tych śliwek, tych, tych takich owoców. Niekiedy barszczyk z łóżkami. Także troszeczkę się tego nazbiera, ale to potem powiem pani, że nie idzie to wszystko.
A proszę powiedzieć, e, puste miejsce przy stole dla wędrowca.
Puste, tak, puste miejsce przy stole zostawiamy, sianko, opłatek. No to wszystko jest tak tradycyjnie. W zeszłym roku mieliśmy osobę, wie pani, obcą przy stole. Była na całe święta u nas, była na, na Wigilii. Była bardzo zadowolona, wie pani. To była taka osoba bardzo biedna, która po prostu nie miała ani noclegu, ani mieszkania, tak się poniewierała. Był to mężczyzna, także przyjęliśmy go bardzo serdecznie i całe święta, nawet Nowy Rok spędził z nami. Nie było to tutaj w Katowicach, tylko to było w Wielkopolskim, w Krakowskim, wie pani, tam.
Jadę do koleżanki.
A proszę powiedzieć, jakie potrawy na wigilijnym stole zwykle u pana się pojawiają?
Eee, bar z uszkami, kutia, ryby, jakieś ciasta, nie wiem, nie pamiętam, piernik, coś w tym stylu.
Jeżeli ktoś e, do państwa by przyszedł, e, puste miejsce przy stole, państwo też praktykują i czy ktoś kiedyś przyszedł?
Tak, ale ja nie spędzam świąt w domu, więc było zawsze miejsce, natomiast jakby teraz jest, zmieniła się trochę sytuacja, ale nikt nie przyszedł, jeżeli chodzi o to.
Tradycyjnie w domu.
Z rodziną.
Tak, z rodziną.
A co na państwa stole się e, pojawia i czy już pani poczyniła jakieś przygotowania?
Nie, jeszcze nie zawsze to robię w ostatniej chwili. Na pewno będzie karp, e, pierogi z grzybami tradycyjnie. No i właściwie <laughs> mm, pewnie jakiś...
dwanaście potraw?
Nie, nie.
E, A proszę powiedzieć, e, puste miejsce przy stole, czy pani praktykuje?
Tak, tak.
A czy ktoś kiedyś przyszedł? A jeśli by przyszedł, to czy pani by wpuściła?
Nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby ktoś przyszedł, ale pewnie wpuściłabym, gdyby przyszedł.